I give you my heart.
Cześć, witajcie, z tej strony ja Konrad i dzisiaj wam pokażę moje skiny do Brawl Stars. Tak więc były już moje postacie, także teraz skiny. Będę pokazywał tylko te postacie, do których mam jakiegoś skina. Czyli na przykład Leon, do Colta mam, do Mortisa. A dobra, czekajcie. Pokażę wam w sumie, jakie mam. To wiadomo, te podstawowe i ten. Do Shelly nie mam. Do Brocka mam. Ogólnie jakby były słychać jakieś szumy czy głosy, to przepraszam, bo jestem u kuzynów, także tutaj następnie mam do Rico. Penny. Do kogo? Do Dynamike'a. Mam jeszcze skin do Tary chyba, tak. Tara. I to by było chyba, a nie, jeszcze do Piperki, tak. No właśnie myślałam o kimś, zapomniałam o to Piperka. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. Siemanko!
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 Siemanko!